Dokładne pochodzenie tego nagrania nie jest mi znane, jednakże przedstawia ono jakieś dziwne coś, które po prostu sobie przechodzi. Jak możecie zauważyć, postawę owej kreatury można porównać do człowieka. Szczerze nie wiem, co to jest za zwierzę lub co to jest za fotomontaż, ale jak wiecie, planeta nie została zbadana w 100%, więc być może żyje coś, o czym nie mamy pojęcia. Ten materiał został nakręcony w Brazylii i przedstawia on rzekomego kosmitę, który wydaje jakieś dziwne odgłosy. I nawet mówi w języku angielskim bad dog, czyli zły pies.
Administration, I but don't skip.
I z nieoficjalnych źródeł wyczytałem, że przybysz z innej planety szybko został zamknięty w strefie wojskowej. Jeżeli chodzi o tego stwora, którego teraz widzicie, to został on znaleziony w Indonezji przez jakiegoś rybaka. Niektórzy tamtejsi mieszkańcy twierdzili, że jest to jakaś ogromna kałamarnica. Jednakże władze miasta nie wiedziały, co to za gatunek wodnego stworzenia. Rozmiarami ten stwór przypomina wieloryba, jednakże dokładne pochodzenie tego zwierzęcia nie jest mi znane. Według autora tego nagrania stwór ten został uchwycony na skażonej strefie Czarnobyla i przedstawia bardzo dziwne zwierzę przypominające swoją posturą łosia. Jednakże nie posiada on ogromnego poroża, tylko małe uszy. Według wielu nagranie to jest autentyczne, jednakże czy faktycznie zostało nagrane na terenie Czarnobyla? Tego nikt niestety nie potwierdził. Jeff the Killer. Historia tego psychopatycznego zabójcy chyba jest znana każdemu, który choć troszeczkę zainteresował się tematem creepypast. Nagranie te przedstawia małą dziewczynkę, która po prostu mówi do kamery.
Cześć.
Jednakże nagle usłyszeli oni jakiś huk na dworze.
Kurwa! Kurwa, ty kurwa!
Starszy brat postanowił iść to sprawdzić. I gdy wyszedł na dwór, ujrzał tam Jeffa. Z przerażeniem uciekł do domu, ale niestety ich koszmar się nie skończył.
Tak, Dracul, ruchałem ci matkę.
Z tego co mi wiadomo, nagranie jest autentyczne. Jaki miał cel wobec dwójki tych młodych osób, nie jest mi znany. Nagranie, które teraz zobaczycie, według mnie jest fejkiem, ale dlaczego, to wytłumaczę zaraz. Jednakże film ten przedstawia dwóch mężczyzn, którzy z latarkami postanowili wybrać się i pozwiedzać trochę jaskinię. Jednakże spotkała ich dziwna niespodzianka, a mianowicie znaleźli oni szkielet, który się ruszał. Jak możecie zauważyć, jeden z mężczyzn ucieka, natomiast drugi kameruje. Ale standardowo opinię zostawiam wam.
Na świecie żyje wielu zwolenników Yeti i wierzą, że taka istota istnieje. Jak wiecie lub nie wiecie, Yeti jest przedstawicielem nieznanego gatunku, łączącego zwierzę z człowiekiem. Występujące na wysokogórskich regionach Himalajów, w internecie jest wiele nagrań, które przedstawiają rzekome Yeti złapane na kamerze. Jednakże jakiś czas temu do internetu trafiło nagranie, które to rzekomo przedstawia Yeti uchwyconego na kamerze w Rosji. Film ten, tak jak większość jakichś dziwnych zjawisk, jest nagrany tak zwaną pralką, czyli kamerą o słabej jakości nagrania. Dużo osób uważa nagranie za autentyczne, które przedstawia Yeti.
Wow!
Fajne.
Uga buga, uga buga! Kurwa jebane! Rękawice! Ja przesył! Kurwa!
A opinię standardowo zostawiam wam, możecie się podzielić nią w komentarzu. Czy według was to fake, czy nie fake, czy wierzycie w Yeti, czy nie wierzycie. Te nagranie pochodzi z Australii i wiele osób twierdzi, że widzi tam wysokie, futrzaste stworzenie. Niektórzy również twierdzą, że widzą tam dwie istoty. Jednakże jak dla mnie może być to po prostu miejsce, w którym drzewo poczarniało, ale mogę się również mylić.
Gobliny to raczej fantastyczne stworzenia, jednakże po sieci krąży kilka nagrań, które uwieczniły małe biegające stworki.
Będzie biegane, będzie biegane. Za rok maraton.
Jednym z najpopularniejszych jest te, które widzicie teraz na ekranie. Kilka lat temu miało one swoje kilka minut w internecie i było niezłym wiralem. Wiele osób twierdzi, że to fake. A natomiast inni, którzy zobaczyli również inne nagrania, mają odmienne zdanie od reszty.
Jeden z chłopaków znikł, to postanowili iść go poszukać i wtedy ujrzeli te wysokie stworzenie w garniturze, trzymające ich znajomego. Chłopacy przerażeni uciekli i teraz nie wiem, czy to tylko głupi prank ze strony jednego ze znajomych, czy chory psychicznie człowiek faktycznie porwał tego chłopaka.
J D.